Dzień dobry, witam serdecznie w nowym openingowym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was, słuchajcie, z SB01, czyli najnowszym produktem tak naprawdę tutaj Dragon Ballowskim, jeśli chodzi o TCG. Chciałabym Wam zaprezentować te boostery, bo są przefantastycznie piękne. Damn! Ślicznie wyglądają i mają śliczne karty. Wybaczcie mi troszeczkę mój nieogar, nagrywam to po wielu godzinach przebywania za domem, ale bardzo chciałam to zrobić dzisiaj, także anyway, tak czy siak, mam nadzieję, że Wam się będzie podobać opening, bo jesteśmy tutaj głównie dla kart. Ze spraw organizacyjnych oczywiście zapraszam Was serdecznie na booster breaki, które odbywają się każdy piątek o godzinie 17. Jeżeli macie ochotę miło spędzić czas, zapraszam Was serdecznie, a tymczasem przechodzimy. Ja nawet nie wiem, co ja tu mogę wydropić. W sensie trochę wiem, co mogę wydropić, ale trochę nie wiem, czego mogę się spodziewać tak generalnie, ale zobaczymy zresztą. Jakoś to będzie. Kupiłam nowe nożyczki, słuchajcie, specjalnie pod booster breaka. Patrzcie, jak no, cyk, pyk, widzieliście to? <laughs> Nie no, kupiłam specjalnie, bo moje takie były tępe, się nie dało nimi nic otwierać, nie? Także otwieram wszystkie i zaraz do was wracam. No, wracam już do was. Mamy to, wszystkie otwarte. Oby szczęśliwe. Także let's go. Let's see. Zobaczmy, co tu się kryje. Zobaczmy te piękne karciochy. I tym DDD. Wow, tu się od razu świeci. Tu jest od razu impreza. Także pierwsze co to mamy imprezę. Wita nas. Majin Buu. Wszystkie tutaj karcioszki się świecą, więc jest to mega fajne, uważam. I wszystkie mają taki fajny napis, taki można by powiedzieć stamp. Tak byśmy powiedzieli, gdybyśmy otwierali Pokemony, że to jest stamp. Także mamy takiego stampika. Strongest Team Up. I mamy rerkę pierwszą naszą. I kolejną rerkę również. No okej. Jest to ładne. Jest to bardzo ładne. Tak jakbyście otwierali same rerki. Mimo że to są commony, uncommony. Wygląda to, jakbyście otworzyli po prostu same rerki, bo mniej więcej tak wyglądają rerki. Tak samo się błyszczą w Fusion Worldach, tych zwyczajnych. Ale sam fakt w ogóle, jak wygląda pięknie opakowanie, to mi się podoba. To opakowanie jest fantastycznie zrobione, uważam. Jest mega dużo fajnych kart, które można wydropić. Być może jakieś tutaj wam zaraz wrzucę na ekran, także żebyście się mogli zorientować. Sama tak dobrze jeszcze tego setu nie ogarniam, ale chciałam go otworzyć, skoro już mam okazję, to dlaczego by nie? Dlaczego by nie sprawdzić i nie spróbować swojego szczęścia?
Chociaż ostatnio powiem szczerze, coś takie mniejsze to szczęście, ale ono przychodzi i odchodzi. Fajnie to wygląda. Bardzo ładne. I będziemy mieć eserkę, let's go! Nasza esereczka. Cyk! Mamy Great Ape Son Goku. Tak wygląda. Ładnie się błyszczy. Fajnie, tutaj nawet wszystko się ładnie błyszczy. Bardzo ładna eserka. Fajna. Okej, esereczkę damy sobie w koszulkę. Proszę bardzo. Lecimy dalej. <clears throat> Czy uda nam się wydropić SR plusa chociaż? Byłoby super. Byłabym bardzo zadowolona, ale wiadomo jak to jest. SR plusa. SR z gwiazdką. Czy ktoś jeszcze mówi SR plus, tak jak ja, czy... Bo to jest w sumie SR z gwiazdeczką, ale zobaczymy, czy się nam uda takiego znaleźć. Vegeta, Vegeta, Spike. Chichi! O, jaki ładny art! Ej! <laughs> Gia cute. I mamy kolejną SR-eczkę i będzie nim Android 18. Kolejna SR-ka. Bardzo ładna SR-eczka. Fajnie to wygląda. Tak jakbyście dropili same mangi z One Piece'a. Tak się mniej więcej czuję, jakbym same mangi dropiła aktualnie. Dobra. Same erki albo same mangi. Przechodzimy do kolejnego. Okej. Hej, karta lidera na początek? Taka ładna? Nie mam pojęcia, jaka jest wartość tej karty, natomiast wygląda fenomenalnie. Bardzo ładna karciocha. Oj, przepraszam. Bardzo ładna karta. Włożymy sobie ją, zakoszulkujemy. Za chwilkę zakoszulkuję. Dajcie znać, czy też otwieracie Dragon Balla, czy lubicie otwierać karty Dragon Balla, powiem wam. One mi się bardzo podobają. Ja uważam, że one mają coś w sobie takiego charakternego. Tak jak One Piece. One Piece też są super. Kiedyś byłam bardzo taka, że tylko i wyłącznie Pokemony mnie interesowały. A teraz już tak jestem bardziej otwarta na te wszystkie TCG. Tak samo ta nowa Lorcana mnie tak troszeczkę do siebie kusi, kusi, kusi powolutku. Okej. I mamy kodzik, którego nie ten. I mamy dwie rerki. No, <sighs> można powiedzieć, że tutaj troszkę pusto było. Nie zrażamy się, mamy jeszcze przed sobą troszeczkę. Czy mówiłam, ile jest łącznie? Łącznie mamy 10 boosterków. Nie mówiłam chyba. Chyba wam nie powiedziałam, ile łącznie boosterków przygotowałam na dzisiejszy opening. Ale tak, łącznie mamy 10. Tyle udało mi się dorwać. W całkiem spoko cenie. No cały display troszeczkę kosztował, dlatego zdecydowałam się na pojedyncze sztuki. Wiadomo, że macie tego plusa w całym displayu, że są jakieś gwaranty, ale mimo to liczę na swoje szczęście i może coś się uda akurat. Kto wie, kto wie. O, mamy cymbała i tabura mamy rerkę. Okej. No rerka. No rerka, no nie będziemy dużo komentować, jest to rerka, ale tego lidera sobie wezmę, zakoszulkuję, bo ta karta wygląda mega fajnie. Karta wygląda mega fajnie. Też dość mocno widać łączenie tej karty w ogóle tutaj. Taki print line, można by powiedzieć. Anyway, jesteśmy w połowie drogi, 5 boosterków przed nami. Może teraz coś mocniejszego, jakiś mocniejszy dropik siądzie. Uff. Oczywiście możemy na to liczyć. Ostatnio nie mam jakiejś takiej weny do otwierania Pokemonów. W sensie otwierałam te white'y i teraz nie wiem, co dalej. Trochę nie wiem, co dalej. Co dalej mam otwierać? Czekam na angielski set z Black Bolt White Flare. Hercule. I będziemy mieć sereczkę Vegety. Uuu. Ale to się pięknie świeci. Ej, no fajnie, fajnie to się otwiera, bo to wszystko jest śliczne, kurde. Naprawdę czasami mam takie poczucie, że mogliby się zainspirować w tych Pokemonach i też dać właśnie jakieś takie... Chociaż dobra, też nie można narzekać, bo z drugiej strony te Black Bolty, White Flary naprawdę postarali się. Nie, no dobra, dobra, już nie narzekam na Pokemony, bo faktycznie ostatnio dali z siebie więcej niż standardowo przy secikach. Ups, troszeczkę rozwaliłam. Ale mamy tutaj Son Gohan w pierwszym boosterku. Days of Training, Self-Destruct, Announcer. Okay, Farmera mamy, Majin Buu, Thundershock Surprise, Spike. <laughs> O, fajnie to wygląda. I Coś tam mam. Coś mamy fajnego, guys! Guys, mam coś fajnego. Ej, nie wiem, nie. Let's see. O, let's go! Let's go! R plus jest nasze! Ale świetna karta! Oczywiście gdzieś tu dodam ceny, chociaż ceny jeszcze chyba nie mam jako takich aktualnych, ale fajna karta. Śliczna. Wow. Trafiliśmy coś! Let's go! Coś trafiliśmy! Dobry opener, dobry opener. Rare Plus mamy. A jeszcze trzy boosterki przed nami. Dzięki powiedzieć, że to jest nasz ostateczny dropik, ale go położymy tutaj. Fajnie, fajnie. Cieszę się bardzo, że coś tam dropnęło. Zobaczmy dalej. Cyk. Android 17, Instant, coś tam. Babidi. Babidi? Babidi. Komi. Mu. Imagine. Strongest Team Up. Mieliśmy już taką karciochę. Okej, Cell Junior i chcemy mieć jeszcze SR-kę jedną. Dobra, let's go. Same SR-ki, ale pięknie. Bulma i Son Goku z Childhood. <gasps> Ojej! Jakie słodziaki dwa! Ej, to wygląda fajnie. Damn. Fajna karciocha, śliczna. Śliczna. Podoba mi się, że napisy są takie wypukłe. Wszystko ma swoją taką teksturkę. To bardzo ładnie się rzuca w oczy i fajny efekt nadaje. Cyk. Takie coś mamy. Dwa boosterki przed nami. Last Packs Magic. Dwa ostatnie boosterki. Czy w nich jeszcze możemy coś znaleźć? Ja i tak jestem bardzo zadowolona z naszego dropu. Uważam, że mamy piękne karty. Także może tu jeszcze coś będzie. O, to jest fajna karciocha. Bardzo ładna. I jeszcze mamy jedną SR-kę. Rozbiliśmy bank, same SR-ki. I cyk, mamy Cell. Tam, czy cel, ale chyba cel bardziej będzie to czytane. Fajna, fajna karciocha. Okej. I jeszcze jedna. Jeszcze jedna? Jeden. Jeszcze jeden booster. One booster. One more, one more. One more, one more.
Ładne! Ej, te karty lidera są naprawdę fajne. Jak na dzień dobry cię witają. Zobacz, jaki piękny. Fajnie to wygląda. Mega fajne są te karciochy trenerów, <laughs> chciałam powiedzieć. Liderów. No dobra. Last Pack Magic. Być może coś tu jeszcze się nam zawieruszyło ładnego, co? Mamy rerkę. I zakończymy ten opening rerką Son Goku, kochani. Okej. Okej. Już wam pokazuję tutaj nasze dropiki, które... Oj, nie spakowałam w koszulkę. A? Dobra. Pokazuję wam nasze dropy. Także mamy esereczkę jedną, drugą, chyba moją ulubioną w sumie, którą dzisiaj trafiliśmy. Mega fajna karta lidera, bardzo mi się podoba. Android 18 SR-eczka. Majin Buu Kid, również karta lidera. SR-ka. I mamy do tego rerkę z plusikiem, albo inaczej z gwiazdeczką. Mega śliczna karta. No cóż, mam nadzieję, że i takie openingi Wam się podobają. I jeżeli Wam się podobają, to zostawcie proszę lajka, suba, komentarz, dzwoneczek, jeżeli macie ochotę wiedzieć o kolejnych materiałach, bądź o booster breakach mieć przypomnienie. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, czy też będziecie otwierać ten set, czy Wam się on podoba. Czy w ogóle lubicie Dragon Balla i czy podobają Wam się karty z Dragon Balla. A my się widzimy w kolejnym wideo, pewnie już całkiem niedługo. Dziękuję bardzo za oglądanie, pa pa. Trzymajcie się. Bye.